Krok i do przodu. Wykrokuj. I wracam. I wracam. Tak jest. Lewa noga, ramiona w bok. Super. Brawa.
I przed nami kolejne zajęcia z aktywnego seniora. Znajdujemy się w Leśnej przed klubem Koła Gospodyń Wiejskich. Dzisiaj będą panie ćwiczyć właśnie na tych mapach i z tymi ciężarkami. Także przed nami kolejne, kolejne zajęcia, na które serdecznie zapraszamy seniorów z Leśnej. I nie tylko.
Dzisiaj będziemy przeprowadzać zestawy ćwiczeń właśnie z seniorami i chcemy pokazać, że aktywność fizyczna jest dla każdego w każdym wieku i chcemy przełamywać właśnie te bariery i krzewić kulturę fizyczną. Świetnie, a teraz maszerujemy sobie. Ramiona całe pracują tak, jakbyśmy biegli. Troszeczkę wyżej kolanka.
Bo wydaje mi się, że większość pań y, korzysta z tej aktywności. Niektóre nawet chodzą na aerobik raz w tygodniu. Kijki w zeszłym roku dostała każda z pań y, seniorek, która uczestniczyła, to na pewno co któryś raz, może nie non stop, ale przynajmniej dwa razy w miesiącu je wykorzysta przy tak ładnej pogodzie, jak jest w tej chwili.
Aktywność fizyczna ma ten aspekt prewencyjny i wzmacniający nasze grupy mięśniowe. Siedem, osiem. Super, maszerujemy sobie. Ja tak cały czas pracuję. I teraz weźmiemy sobie lewą.